Ok, zobaczymy, co tutaj się dzieje. Są dwa błędy. Słuchajcie, próbowałem skanować błędy i szukałem tak naprawdę e, jakiejś usterki związanej z kontrolą trakcji, z czujnikiem A B S i nie udało mi się. Wcześniej coś takiego było, teraz tylko były dwa błędy. Nie wiem, co z tym zrobić, bo na ślepo wymieniać czujniki, no to też chyba nie jest taki do końca sens. Problem polega na tym, że po zapaleniu auta dopiero po kilku kilometrach pojawia się błąd. Pojawia się kontrolka, w sumie te dwie. Ale zanim one się pojawią, to podczas hamowania nawet delikatnego czuć mrowienie A B S-u w pedale. Wydaje mi się, że po prostu komputer wyłapuje sygnał z czujników, że koło traci przyczepność i załącza A B S. No i nie wiem teraz. Wychodziło mi na prawe przednie koło, ale już teraz tak troszeczkę zwątpiłem. Nie jestem pewien, dlatego że nie widzę tego błędu znowu, który kiedyś widniał. Co wy o tym myślicie? Piszcie w komentarzach. Pozdrawiam wszystkich, cześć.